No dobrze, dzisiaj nie mamy poniedziałku, ale mamy pierwszy dzień po majówce i wszyscy wrócili do pracy. I z tej okazji wrzucę Wam pierwszy filmik z fotograficznymi anegdotkami. A właściwie opowiem Wam dzisiaj, jak zaczęła się u mnie przygoda z fotografią, ponieważ myślę, że grono moich znajomych zna tą historię, ale dużo obserwujących, no nie miałam okazji z Wami się tym podzielić. Przez moje ręce przeszło bardzo dużo aparatów fotograficznych. Jedne przeżyły, drugie nie. Ale może tam historię opowiem Wam kiedy indziej. Natomiast pierwszy aparat fotograficzny, cyfrówkę dostałam na komunię, potem taki pierwszy faktycznie profesjonalny, można to nazwać, profesjonalną lustrzankę dostałam w wieku 18 lat na 18 urodziny. Był to bardzo podstawowy zestaw, ponieważ był to Canon 600D. Nazywam go dzisiaj babcią, ponieważ jest tak stary i ma tak wysoki przebieg, że boję się nim <laughs> robić zdjęcia. Do niego był dołączony obiektyw kit tak zwany, no, bez większego szału, ale oczywiście dało się robić zdjęcia. Dla mnie to było już po prostu naprawdę skarb, że posiadam już lustrzankę i po prostu mogę klikać. Także pierwsze, co zrobiłam, to oczywiście robiłam zdjęcia wszystkiemu, co się rusza. Kwiatek, robaczek, drzewko, listek. Myślę, że każdy młody i początkujący fotograf, wiecie, zmuszał swoje koleżanki do pozowania. Kupowałam jakieś różne, przeróżne kreacje, kapelusze, sukienki, wyciągałam moje przyjaciółki w śnieg. Robiłyśmy. Oczywiście każda początkowa sesja zdjęciowa nie była w ogóle płatna. W ogóle nie wpadło mi do głowy, że mogłabym brać pieniądze za zdjęcia. Natomiast wiecie, to były też kiedyś troszeczkę inne czasy. Ja też nie poczuwałam się jako profesjonalny fotograf, raczej traktowałam to jako pasję, jako zabawę. I dobrze, że właściwie od tego wszystkiego się zaczęło, że miałam już takie doświadczenie w formie zabawy, bo przez to wiele, wiele się nauczyłam. Natomiast w dzisiejszych czasach jest tak, że ktoś kupuje po prostu lustrzankę, a nie ma co ukrywać, lustrzanki robią dobre zdjęcia nawet w automacie i ludzie po prostu chcą od pierwszego zdjęcia już zarabiać, nie mając żadnych kursów, nie potrafiąc ustawić trybu manualnego, no ale o tym później. Dalej doszło do pierwszego płatnego zlecenia tutaj w Poznaniu, było to biuro nieruchomości. Miałam wykonać sesję dwupokojowego mieszkanka w okolicach Poznania, chyba był to Swarzędz.
No i zasada była taka, że jechałam po prostu z agentką nieruchomości na tą sesję zdjęciową. Wszystko ładnie szykowałyśmy. No i ja wykonywałam tą sesję zdjęciową. Byłam bardzo, bardzo zestresowana. Pojechałam na sesję zdjęciową właśnie z moją babcią. W międzyczasie wcześniej dokupiłam sobie jeszcze jeden obiektyw, ale nie był to obiektyw <laughs> szerokokątny, także taki wykonywałam zdjęcia. No i oczywiście miałam ze sobą statyw, też bardzo, bardzo taki podstawowy, lekki. No i doszło do wykonywania tej sesji zdjęciowej. Wkradł się stres, wkradło się takie tempo w trakcie tej sesji zdjęciowej. Nie byłam pospieszana absolutnie, ale wiecie, chciałam pokazać, że jestem profesjonalna, że tu robię, tu robię, tu przekładam statyw, tam. Był jeszcze właściciel tej nieruchomości, także starałam się mieć kontakt właśnie z tą agentką i z tym właścicielem, pokazać, że to nie jest moja pierwsza sesja zdjęciowa. No i zostałam sama w sypialni, układałam sobie, wiecie, tam poduszeczki i tak dalej. No, ustawiłam sobie kadr, postawiłam aparat na statywie. No i w tym momencie agentka mnie zawołała w jakiejś tam sprawie. I ja chwyciłam, słuchajcie, ten statyw i go pociągnęłam, biorąc ten aparat, chcąc wziąć ten aparat ze sobą. I w tym momencie upadł na podłogę i się cały roztrzaskał. Tylko i wyłącznie dlatego, że nie przypięłam aparatu do statywu. Po prostu go położyłam w tym chaosie, w tej mojej głowie, która była po prostu bardzo zestresowana. Aparat spadł i szkoda, że się wtedy coś stało. Nie miałam zapasowego aparatu ze sobą, ani obiektywu. No i usterka była taka, że po prostu nienaturalnie obiektyw oderwał się od body, wyskoczyły wszystkie taśmy regulujące instalacje, wszystko się pochrzaniło. Zrobiło mi się gorąco, smutno, byłam zła i chciałam się płakać. Był jeden wielki huk w momencie, gdy babcia spadła na podłogę. No i byłam bardzo zmieszana, nie wiedziałam, co mam dalej zrobić. Próbowałam trzymać emocje na wodzy, ale po prostu zrobiło mi się ciepło, smutno, stanęły mi łzy w oczach, bo wiedziałam, że po prostu to jest totalna klapa, że nie dokończę tej sesji zdjęciowej. Co innego w momencie, gdybym już miała końcówkę, ale jednak to było w trakcie i niektóre pomieszczenia nie były sfotografowane jeszcze. Na szczęście ta agentka fajnie się zachowała, bo powiedziała: dobra, zbieraj, zbieraj, ja mam jeszcze aparat w samochodzie, dokończymy tą sesję, nie przejmuj się, bo widziała, że po prostu totalnie byłam mega, mega w depresji.
No i co? No i pozbierałam, schowałam swój aparat, pobiegłyśmy szybko do samochodu po jej zwykłą cyfrówkę. Udało się to wykonać. Nie będę mówić, jak te zdjęcia wyszły, bo nie chciałabym się do nich przyznawać. No i sesja się skończyła. Moim zadaniem było jeszcze obrobienie tych zdjęć, no ale wróciłam do domu i po prostu nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, ponieważ sprzęt był rozsypany, totalnie zepsuty, nic nie chciało się włączyć. Widziałam po prostu, jak ten obiektyw, wiecie, wygląda. Nie był pęknięty, ale wszystko zostało tak, wiecie, agresywnie oderwane poprzez to uderzenie o podłogę. No i stwierdziłam, że jest to znak, że nie powinnam zarabiać na fotografii, że w ogóle nie powinnam tego robić zarobkowo, nie powinno być to w usługach mojej działalności. I kończę z tym i wyjeżdżam. Tak naprawdę, gdyby nie Łukasz, gdyby nie mój mąż, który zmotywował mnie po prostu, wziął mnie, wiecie, ze szmaty i powiedział, jedziemy do serwisu ratować ten aparat i ratować ten obiektyw. Okazało się, że da się to naprawić i wtedy kosztowało to chyba 350 zł, także naprawdę, naprawdę niewiele. Potem pojechaliśmy jeszcze kupić następny aparat, żeby móc już dalej funkcjonować. Zmotywował mnie, że no po prostu tak się zdarza. Byłam, wiecie, chaos w głowie, stres. Do dzisiaj mi się to po prostu, do dzisiaj to wspominam i za każdym razem jak czuję jakąś adrenalinę na sesji zdjęciowej, to zawsze myślę, uspokój się, musisz dbać o sprzęt i to jest najważniejsze, bo bez tego po prostu nie zrobię zdjęć i tyle. Także ta historia ogólnie rozeszła się po kościach, bo udało się naprawić aparat, udało się naprawić obiektyw i dodatkowo miałam jeszcze jeden aparat, który w międzyczasie zakupiłam, żeby móc pracować dalej. No i to jest taka właściwie moja pierwsza taka wtopa na pierwszym zleceniu w nowym mieście, bo wtedy przeprowadziłam się do Poznania. Wszystkie znaki na niebie mówiły, że nie mam się tym zajmować. Jeśli mam Wam coś doradzić, to przede wszystkim zachować spokój. W momencie, gdy ja na przykład pracuję w studio, to tego sprzętu jest zdecydowanie więcej. Ustawienia w aparacie to jest pierwsze, co musimy sprawdzić. Lampy, nie możemy potknąć się o kable, musimy sobie po prostu bezpiecznie zaprojektować tą przestrzeń, żeby nam wygodnie się pracowało, żebyśmy my przede wszystkim nie zrobili sobie krzywdy i nie zrobili krzywdy aparatom, lampom i innym sprzętom. No i oczywiście, żeby nasi klienci też czuli się komfortowo i też byli bezpiecznie się czuli na sesji zdjęciowej. Także to wszystko jest bardzo, bardzo istotne. Musimy być bardzo sfokusowani na tym, co robimy. Nie możemy dać ponieść się emocjom. To jest taka moja złota rada. Nie powtarzajcie tego. Dbajcie o swój sprzęt. No, także pierwszy odcinek jest za nami. Dajcie znać, jakie Wy macie historie w swoim zawodzie. Może nie tyle fotografa, ale może właśnie jakieś wtopy sprzętowe też są za Wami, także dajcie mi znać, jak Wy sobie z tym poradziliście i do zobaczenia na następnej anegdotce. Na razie, pa!